Cześć, z tej strony Mike, witam Was w nowym odcinku i pragnę, pragnę Was poinformować o kolejnym spotkaniu społeczności w Białymstoku, czyli piętnasty raz spotykamy się na spotkaniu o nazwie Kryptostok, spotkanie sympatyków kryptowalut. Już nie powiem, że spotkanie z Podlasia, bo spotkanie przyciąga osoby z całej Polski. Mamy zawsze reprezentację z Suwałk, mamy reprezentację z Ostrołęki, mamy reprezentację z Warszawy, ostatnio była też reprezentacja Wielkopolsko-Śląska, także coraz więcej osób przy, yy, przybywa na te spotkania Kryptostok. No i co? Tutaj chciałem Wam, Wam jeszcze pokazać wydarzenie na Facebooku, które oczywiście jest stworzone. Jeżeli ktoś, jeżeli ktoś nie, nie zapisał się, a używa Facebooka, to oczywiście pod, pod filmem w linku znajdziecie. Co mogę jeszcze Wam powiedzieć? Oczywiście jak na, na chwilę obecną jedenaście osób zadeklarowało udział, dwadzieścia trzy osoby zainteresowane. Zwykle tych osób jest znacznie, znacznie więcej, spotykamy się w dwadzieścia do dwudziestu pięciu osób. I teraz tak, z takich podstawowych informacji, gdzie się spotykamy? Jest to oczywiście, jest to oczywiście firma SoftwareHut, sala, sala firmy SoftwareHut, Sienkiewicza sto dziesięć, wejście od ulicy Ryskiej, kiedy trzynastego marca w piątek o godzinie osiemnastej. Zasadniczo nie mamy, nie mamy ograniczeń, jeśli chodzi o czas, do której możemy siedzieć. Zwykle jest to dwudziesta druga, dwudziesta trzecia. Zdarzyło się mi prawie do północy siedzieć. To jest taka informacja. Prelekcję wygłosi, tak jak tutaj macie już, tak jak tutaj macie już, można powiedzieć, w agendzie, wygłosi prelekcję Dominik Doda, Do, Deja, przepraszam, w temacie Nano, zdecentralizowany protokół do wymiany wartości. Dominik Deja znany jest oczywiście jako Dodo z naszego Discorda, jest także na LinkedInie i tak dalej, i tak dalej. Na pewno prelekcja będzie bardzo ciekawa. Co jeszcze mogę od, o, ze swojej strony powiedzieć, bo to też są takie informacje, które też są takie informacje, które są, można powiedzieć, dosyć ważne. To przede wszystkim tak, wstęp jest całkowicie darmowy. Nie musicie nic płacić za wstęp. Nie musicie pojawić się punktualnie o osiemnastej, możecie być troszeczkę wcześniej. Ja zwykle staram się być o siedemnastej trzydzieści. Możecie być też oczywiście troszeczkę później, bo to też jest, bo to też jest kwestia tego, że, że nie musi być się punkt osiemnasta. My zwykle gdzieś do piętnaście po osiemnastej czekać, czekamy na wszystkich, zanim zaczniemy. Ja robię wstęp, później Dodo prelekcję, później jest luźny networking. Jest oczywiście dzięki naszym sponsorom. Naszym sponsorem jest CoinLab. Naszym sponsorem, który udostępnia nam salę, jest oczywiście także SoftwareHut. No i są oczywiście nasi partnerzy medialni, czyli Comparik kropka p l, a także bitcoin kropka p l org. To są nasi partnerzy medialni. Dzięki naszym sponsorom, dzięki CoinLabowi mamy pizzę, mamy napoje alkoholowe, bezalkoholowe, gazowane i tak dalej, niegazowane.
I właściwie co jeszcze, co jeszcze możemy powiedzieć? No, już, już za tydzień w piątek, także bardzo ciekawe prelekcje, ale pamiętajcie o tym, że jak przychodzicie, to zostańcie zawsze dłużej, bo prelekcja jest prelekcją, a najciekawsze rozmowy są właśnie na tym networkingu. Później sobie siadamy wokół takich stolików i sobie rozmawiamy po prostu na luźne tematy, zadaj, zadają ludzie pytania, wymieniamy się wiedzą i tak dalej. To jest właśnie cel, ta integracja społeczności, a nie tworzenie grup, grup za dwa tysiące rocznie. Także tyle właściwie z mojej strony. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to oczywiście piszcie do mnie, piszcie komentarze. Zapraszam Was wszystkich. Widzimy się po raz kolejny już w najbliższy piątek. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się i do następnego razu.